Zawsze jak się idzie do Netheru, to trzeba wziąć zgniłe mięso. Zawsze jak się idzie do Netheru, to nie wiem, to trzeba wziąć jakieś rzeczy na pewno. A jakie dokładnie, to nie wiem, mnie to tam nie obchodzi. Siema zamaskowany Skirus, pierwszy, wiem. Ty jesteś już dzisiaj piąty raz pierwszy, więc takie fajnie. Wiem, że mogą być problemy z tym obrazem. Jeśli będą właśnie takie, no to wtedy proszę mówić i coś zaradzę. To co będzie live od nowa, bo nic więcej nie umiem zrobić. Nie potrafię w takiej sytuacji. Taka sytuacja. Jedno żelazo. Trzeba wziąć też kilkanaście pochodni. Trzeba wziąć też nic więcej. Okej. Idziemy. Idziemy na przygodę. Coś tam się śpiewa. Okej. Idziemy. Więc spoko. Ładowanie i jesteśmy tutaj w płot zielony. To co nas więcej. Wow. Tutaj zrobimy takie coś, że tutaj jest wyjście. Okej. Pierwsza skrzynia. Jest tylko magma cube. O, diamentowa zbroja dla kota. <laughs> Dzisiaj to nie jest diamentowa zbroja dla konia, tylko dla kota. Hej, spokojnie. Skąd was tyle? To zabij się. Się wystraszyłem, że to jakiś mob, który może mi coś zrobić od razu. To jednak jest tylko pigment. A to jednak jest tylko... Znaczy nie tylko, bo już coś ostrego. Wow, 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 biegnę, biegnę, biegnę. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko, szybko, szybko. Okej, stąd mogę się z tobą bić, ziomeczku. Zjemy coś i mogę się bić z tobą. Skrzynia. Tu, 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 tu. Bijemy, bijemy go, bijemy, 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 bijemy. Jest, jest, jest. Myślę, że coś mi może więcej zrobić. A jednak mi nie zrobi.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo jest dobra rzecz. No. Więc spoczko. Skąd ty się wziąłeś w tym miejscu? Won. O, wow, co się stało z twoimi rękami? <gasps> Wyjdź, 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 wyjdź. Jest, jedzonko, jedzonko, jedzonko. Okej. Wow. To była ostra akcja. Mam kolejną skrzynię, w której jest żelazo, żelazo, żelazo. Po raz kolejny. Weź pisz tutaj na trzecim. Spróbuj mi coś zrobić. <laughs> Zginąłeś, zginąłeś, zginąłeś. Teraz jest was tam więcej. Więc ja to zakryję i strzela do mnie ten ziomek płonący, więc ja go muszę zabić, zaciupać. Mam różdżkę Blaze'a, jak zabawnie. I nawet fiskalnie. Okej, dawaj, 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 chodź, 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 chodź. Dobra, dobra. Trzeba coś zjeść. Chodź, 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 bić, no. Fajnie. No i teraz tylko zebrać to. I teraz sobie tylko zebrać to. Ja poszłam na notarkę, jakbyś nie wiedział. Tutaj przecież na innym czacie. Wow, ale fajnie. To jest ten spawner ich. Zabić cię trzeba.
Gin. Gin. 11 level. Muszę cię zabić, tak jakby wiesz. Bo I'm sorry, ale muszę cię zabić. I'm sorry, ale mam mało życia. I'm sorry, ale muszę coś zjeść. Okay. Przestać się palić, co najważniejsze. Nic tu nie ma. Dobra, chyba zwiedziliśmy całą tą twierdzę. Więc spoko. Oceniam 2 na 10, nie polecam. Nie, spoko była. A nie, jeszcze tutaj powinno być, no. My tam się nie będziemy zagłębiać. Wystarczy to, co na teraz widziałem i nic więcej. Więc miecz w dłoni można się wracać. Jeszcze zobaczyć tutaj, czy nikogo nie ma i nie ma nikogo. O. Weźmy odpalmy Skype'a i napiszmy, że Hubert546 ma live'a i jest fajny. Skype, tak. Jeszcze weźmy chromę, weźmy. Ła, ale razi w oczy. Lawa jest nade mną. Ziomeczek, który płonie. O, skubany, wbijajcie. No. Hej, robię live. Dobra, to zaraz wbiję też. I powiedz, czy są lagi, czy zacina, czy nie ma ekranu. Takie rzeczy sobie powiedz, a ja ci wbiję też na live'a. Siemeczku. Nie wiem. Is that... Nie wiem, nie umiem po angielsku mówić. Chcę powiedzieć coś fajnego, ale i tak nie będę fajny. Jaka muzyka? Nic nie słyszę. Bo ja mam wyciszone. Czekaj. Mocno ścina? Jak to mocno ścina? Nie może mocno ścinać. Zaraz sprawdzę. To, co tu się od Janie Pawla? Weźmy się zabarykadujmy. Albo nie. Albo zaczekajmy. Nie wiem, jak już. No nie, co się stało? Co? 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 What? Mocno się sprawdzimy.
To wiem, o jakie, że ten takie ten. Chodzi ci o ten, chodzi o ten, to takie ten, ściny. Creeper! Nie chciałem powiedzieć, chodzi ci o ściny ekranowe.
Przestań, usłyszę. Nie wiem,
Jezu, jaka muzyka w tle.
Ale to prawda.
Takich rzeczy tu ja nie widziałem, że w tle się dzieją. Ale kurczę, lagi są. Lagi są. Proszę, proszę mnie nie bić. Kuba, proszę mnie nie bić. Bo już wysłać traktory, to znaczy, że chcesz mnie bić. Ja nie chcę być pobity. Jeszcze mam trochę przyjaciół. I kolegów. A jak mam kolegów, to nic to mi nie daje. Nie no, kurczę, ścina live. O nie, rozładuje ci się telefon.
Takich rzeczy to ja nie wiedziałem, że w tle się dzieją. Ale kurczę, lagi są. Lagi są.
No kurczę, laguje trochę live. Fuck, proszę, proszę, proszę nie przeklinać po angielsku. To nie jest i tak przekleństwo. To jest brzydkie słowo po innym języku niż polski. Więc wiesz, taki problem. Nie no, kurczę, robię drugiego live'a. Robiłem więc drugiego live'a i zaraz zaczynamy, więc bądźcie i